Szkoda moich słów, było to, co było. Nie spoglądam wstecz, chociaż boli mnie. Nie mam więcej kart, ty wygrałeś swoje, a słów nam już brak. Nie mów co i jak. Wygrany liczy zysk, przegrany nie ma nic. O wszystko to jest gra, kto jej wynik zna. Ja w ramionach twych chciałam być na zawsze. Przyszłość była tuż, budowałam mur, budowałam dom, czułam się bezpieczna. Głupiec gra o sny wedle reguł gry, bo kości rzuca los i zawsze traci ktoś. Fortuna ślepa jest i kołem toczy się. Wygrana liczy zysk, przegranej pokaż drzwi. To jasne jest jak dzień, po co żalić się? A czy smak jej ust lepszy jest od moich? Wolisz, gdy jej głos mówi tobie chodź. Gdzieś tam w głębi wiesz, jak za tobą tęsknię. Nie wypowiem skarg, ja reguły znam. Ogłosi wyrok sąd, ja uszanuję go. Jak postronny widz cicho zamknę drzwi, bo gra nie kończy się, jej stawką miłość jest, a finał taki sam, zwycięzca bierze bank. Wierz mi, szkoda słów, robi mi się przykro, a w dodatku ty chcesz rękę podać mi. Wybacz proszę mi, jeśli cię zawiodłam, wady Znasz, wiary w siebie brak. Ale wiesz, o wszystko to jest gra, bo gra nie kończy się, jej stawką miłość jest, a finał taki sam, zwycięzca bierze bank. O wszystko to jest gra.